Czy dowiemy się w końcu, o co mu chodzi?
Nadajemy bezpośrednio na żywo i ekskluzywnie. Już za moment zawodnik wagi ciężkiej Jim Torsia zmierzy się z pięściarzem wagi piórkowej Chudym Rafelsem w wielkiej walce dekady. Lecz po co na nią czekać, skoro kura może przewidzieć wynik już teraz?
Dziecinna igraszka. Jim wygra w pierwszej rundzie. Hmm? Co jest?
A teraz numer dla wszystkich kurzych dam, po co te michy dwie?
Kowalski, co jest?
Bo teraz wolisz mnie, mnie Kowalskiego.
Co ty wyprawiasz?
W głębi duszy czułem, że siedzi w nim demon disco. Rico! Ukróćcie jego męki, proszę!
Ale szefie, to jest właśnie to! Najbardziej irracjonalna broń na świecie! Miłość!
Ale to przecież głupie.
Powiesz mi to samo, patrząc w moje kuprum, baby. Wiem, że miętę czujesz, że się już nie opanujesz, to Kowalski. Wow, wow, wow.
Na pewno nie, jestem ponad to! Mój umysł przezwycięży pożądanie!
Nie stłumisz swego pożądania. To chyba oczywiste, więc piszę cię na panien listę Kowalskiego. Śpiewa cały kraj! Auć!